Dzień dobry Państwu. Dr Sławomir Dębski. Szanowni Państwo, tematem dzisiejszej rozmowy będzie sytuacja korupcyjna w Trójmieście, a wpływ na nią byłych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa po 1989 roku. Obecnie uznaje się, że pierwszym krokiem zmian zachodzących w Polsce były spotkania w Magdalence. Za drugi, najistotniejszy krok uznaje się plan Balcerowicza. Plan, który wzorowano na chilijskich doświadczeniach związanym z dojściem do władzy Pinocheta. Głównym elementem tego planu było przejęcie majątku narodowego przez wąską grupę wyznaczonych osób. Plan ten utwierdzono w pierwszej kolejności, likwidując z kodeksu karnego artykuł 199 i 200 dotyczących zagarnięcia mienia społecznego. To zapis kodeksowy. Następnie wprowadzono zakazy kodeksowe do ustawy o prywatyzacji przedsiębiorstw, uznając je jako właściwe drogi postępowania w procesie prywatyzacji przedsiębiorstw publicznych. Proszę, ustawa. Następnym krokiem dalszym w tym procesie była likwidacja komórek zwalczających przestępczość gospodarczą w policji i w prokuraturze. W 1990 roku przewodniczącym Komisji Kwalifikacyjnej weryfikującej funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa zostaje Bogdan Borusewicz. Bogdan Borusewicz weryfikuje wszystkich pozytywnie, z wyłączeniem udających się na emeryturę. W ten sposób umożliwia wejście byłym funkcjonariuszom Służby Bezpieczeństwa na stanowiska do urzędów, instytucji publicznych, w tym administracji, policji, prokuratury, sądownictwa. Następuje także porządkowanie ordynacji wyborczej i ustawy o partiach w taki sposób, aby głosujący wybierali partię z pominięciem możliwości wyboru konkretnego kandydata. Postępuje uporządkowanie administracji publicznej, szczególnie uwzględniając prymat urzędu nad jednostką.
W tych warunkach w Trójmieście z perspektywy bezpieczeństwa i porządku publicznego w roku 1992 na stanowisko komendanta wojewódzkiego Policji w Gdańsku z rekomendacji Lecha Wałęsy awansuje pan Marian P., który wstępnie pełniąc obowiązki przed ich przejęciem spotkał się w znanym lokalu w Gdańsku przy morzu z Romanem Kurnikiem, bohaterem artykułu Newsweeka. Proszę, oto artykuł. Ustalając z panem Kurnikiem, kto ma być jego zastępcą, wskazani zostali byli funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa, to znaczy Leon T. i Marek E. W 1994 skontaktowali się ze mną dwaj oficerowie policji, którzy zauważyli, że awansowane są osoby mające prowadzone postępowania dyscyplinarne i karne. Oprócz awansów przenosi się te osoby do komendy wojewódzkiej na wyższe szczeble stanowiska służbowego. Natomiast w szarej strefie i środowisku kryminalnym dostrzegać zaczęto, że z udziałem policjantów, w tym szczebla wojewódzkiego, najczęściej ze służb kryminalnych operacyjnych, doprowadza się do tzw. likwidacji konkurencji w różnych sferach, to znaczy nadużywając metod i narzędzi policyjno-prokuratorskich, zawłaszczano mienie i doprowadzono do likwidacji firm, a w szczególności upowszechniano totalną korupcję. Z różnych źródeł zaczęły docierać sygnały i liczne informacje, z których wynikało jasno, że policjanci najwyższego szczebla w województwie biorą czynny udział w pozyskiwaniu korzyści materialnych z przestępstwa, między innymi biorąc łapówki. Dowiedzieliśmy się, że najwyższe szczeble policyjnej hierarchii przejęte zostały przez byłych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa i innych służb specjalnych, którzy zaczęli zdobywać wpływ nie tylko na województwo pomorskie, ale i na kraj, przejmując kontrolę nad wydziałem wewnętrznym, związkami zawodowymi i zamiast likwidować patologię, podjęły się wyszukiwania oraz eliminacji informujących o patologiach funkcjonariuszy. Zbierano materiały obciążające na polityków i ich rodziny i biznesmenów. Wobec tych, którzy urzędowali, ujawniano o nich materiały, informując, że udało się je przechwycić od nieodpowiedzialnych funkcjonariuszy, a następnie matacząc eliminowano je z obiegu prawnego. Wobec takiego obrotu sprawy wspólnie z Markiem K. i Wiesławem B., dwoma oficerami, Nie mogąc patrzeć na sytuację tworzenia z policji zorganizowanej formacji przestępczej oraz wobec tak wzmożonych działań antyspołecznych i antydemokratycznych, podjęliśmy wspólnie decyzję, aby temu zapobiegnąć lub to powstrzymać. Opracowaliśmy plan i strategię, podjęliśmy liczne działania. W dalszej części prezentuję Państwu film nakręcony przez drugi program Telewizji Polskiej. To pierwszy nasz film o opozycji wobec Służby Bezpieczeństwa w Gdańsku. Wymienieni funkcjonariusze są ujęci w ewidencji Instytutu Pamięci Narodowej. W trójmiejskiej policji w tym czasie było około 70% byłych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, którzy dzięki Bogdanowi Borusewiczowi natychmiast przejmowali stanowiska kierownicze, niezależnie od posiadanego stopnia. Opisujące te wydarzenia w wyniku projekcji tego filmu oraz napisania pracy magisterskiej w temacie patologii demokracji na przykładzie Komendy Rejonowej Policji w Sopocie przez okres 4 lat poddawany był pełnej inwigilacji i zakazowi zatrudniania przez interweniujących policjantów, którzy informując, że zatrudnienie dla pracodawcy będzie wiązało się z problemami z uwagi na toczące się w domniemaniu postępowanie karne. Bogdan Borusewicz, będąc ministrem spraw wewnętrznych w rządzie AWS, osobiście polecił Policji Trójmiejskiej prowadzić szykany oraz podczas spotkania urzędowo-towarzyskiego w Gdyni zwrócił się z prośbą, aby mnie nie zatrudniano na żadnym stanowisku. Dlatego tak się stało, że osobiście wraz z funkcjonariuszem policji udałem się na rozmowę do pana Bogdana Borusewicza, pana ministra, składając zawiadomienie i dokumenty na jego ręce i pan minister, zamiast je zaewidencjonować, przekazał je poza dziennikiem, poza ewidencją do funkcjonariuszy i zlecił szykanowanie nas wszystkich. Państwa zainteresowanie wykaże, czy prezentować dalsze informacje. Dziękuję za uwagę. Takie były początki korupcji trójmiejskiej po 1989 roku. Zapraszam na film.
Fragmenty z policyjnego raportu do komendanta wojewódzkiego. W roku 94 była prowadzona sprawa operacyjna nr 983 przeciwko spółce. Dyrektorem tej spółki był Tadeusz, brat zastępcy komendanta wojewódzkiego policji w Gdańsku. Spółka owa na podstawie sfałszowanych faktur i rachunków dokonała wyłudzenia, a następnie zagarnięcia z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych z kasy Urzędu Wojewódzkiego kwoty 2 miliardów 303 milionów starych złotych. W okresie tym było to mienie znacznej wartości.
Sprawdzając wiarygodność przedstawianych w raporcie zarzutów, postanowiliśmy odnaleźć sfałszowane faktury. Po wielu próbach w końcu dotarliśmy do właściwego miejsca.
Dzień dobry. Słucham panów, czym mogę panu służyć? Bardzo proszę, zapraszam. Nie wiem, co pani Graża ma w swoim prywatnym biurku, a my jako urząd nie przejęliśmy. Proszę zobaczyć. Może się to kryje pod czym innym, ale proszę zobaczyć, nie ma firmy D. Przepraszam, zwracam honor, nie zauważyłam w nawiasie D. Prawda? Pan wymienia nazwisko pana? No, zarząd jednoosobowy Tadeusz Łukasz, więc to by tego dotyczyło, nie da się ukryć. Inną sprawą jest udzielenie informacji, a inną sprawą jest dokument. Pan X ma prawo nas podać potem do sądu. Oczywiście, że tak. Tak. Wiem, jakie były w tamtych latach przekręty pefronowskie. To można książkę napisać. Tu połowy tych dokumentów nie ma. To jest dla mnie jest ewidentne. No to ja coś sporządzam, potem ja sobie potwierdzam, a pan mi ufa. No fajno, należy mieć zaufanie, ale ograniczone zaufanie w interesach. Ja pana przepraszam, ale to już chyba granice korupcji to zostały dawno przekroczone, bo to tego nie można nazwać korupcją. To jest tak obrzydliwe, że to jest, mówię pan, ja mam ciągle odruch taki, żeby wejść pod prysznic i się umyć. I tak się dzieje cały czas.
Znając podpisy na dokumentach, już bez trudu odnaleźliśmy urzędnika państwowego, który decydował o wypłacaniu znacznych kwot firmie D. Nie zgodził się na rozmowę przed kamerą. Z konieczności więc zostały tylko pytania dokumentujące przebieg rozmowy.
Jaka to procedura zdecydowała o tym, że państwo, czyli przedstawiciele Urzędu Wojewódzkiego, nie mogliście, czy nie chcieliście, czy nie mieliście prawa sprawdzać wiarygodności tych rachunków? Za zgodność z oryginałem podpisuje przedstawiający rachunek. I szło 100 milionów, 200, 300, 200, 40, 80. Razem 2 miliardy 302 miliony. I żaden rachunek nie był sprawdzony. Proszę powiedzieć, no w Polsce obowiązuje zasada domniemania niewinności. Jeżeli człowiek przedstawia, to pan nie musi sprawdzać. No bo ja to rozumiem, że pan to ma do powiedzenia na ten temat. Jak pan dobrze wie, rachunki okazały się fałszywymi. Nie było mechanizmu, który pozwolił panu sprawdzić wiarygodność tego rachunku. Pan w ciemno przyjmował wszystko? No wszystko, bo wszystko, co panu przedstawiano, pan podpisał. Wypłacić, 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 wypłacić.
Ta faktura, która została przedstawiona Funduszu Niepełnosprawnych i za którą firma otrzymała zwrot pieniążków, została sfałszowana, bo ta faktura nie miała prawa się pojawić. To była faktura proforma, czyli ofertowa, czyli nie jest dokumentem żadnym księgowym. To jest tak jakby przedwstępna tylko umowa, że ja chciałbym coś od pana kupić. I sprawdziłem w kilku punktach i faktycznie potwierdziłem, że transakcji nie miały miejsca. Ewidentnie wyłudzono znaczne kwoty. No to było, mówię, ponad 2 miliardy starych złotych na pewno.
Czy zastosowano areszt tymczasowy wobec pana Tadeusza?
Nie, nie zastosowano tego aresztu. Co więcej, działo się to w chwili, w sytuacji, gdy ważyły się losy awansu jego pana Marka Łukasiewicza na zastępcę komendanta wojewódzkiego. I komendant wojewódzki w takiej sytuacji wysyła wnioski do komendy głównej, opiniując tą osobę na stanowisko. I gdyby ta informacja nie została na jego korzyść przetrzymana i ujawniona od razu, komendant wojewódzki z całą pewnością nie wysłałby wniosku o awansowanie tego pana na swojego zastępcę i ten pan nie byłby do dnia dzisiejszego zastępcą, nie pełniłby obowiązku zastępcy komendanta wojewódzkiego.
Sprawa mojego brata pojawia się zawsze, jak jest nowy komendant wojewódzki, nowy komendant główny, nowy minister. Ta sprawa jest wyjaśniana naprawdę raz przynajmniej w roku. Tych dokumentów jest mnóstwo. Ja nie ukrywam, że jak komendant Białas przyszedł tutaj, poprosiłem szefa, jak trafił anonim, żeby powołał specjalną komisję.
Pan Łukasiewicz kłamie. To nieprawda, że doniesiono nieoficjalnie o tym, o sprawie jego brata do pana komendanta Białasa. Funkcjonariusz w sposób oficjalny złożył raport do pana komendanta Białasa i ten raport został rozpatrzony, a został rozpatrzony w sposób bardzo lakoniczny jednym zdaniem, że informacje nie zostały potwierdzone, gdy tymczasem policjant zarzucał wiele uchybień.
Fragmenty z policyjnego raportu do komendanta wojewódzkiego. W sprawie brata zastępcy komendanta wojewódzkiego policji, pana Marka Łukasiewicza, była prowadzona kontrola przez Inspektorat Nadzoru i Kontroli Ministra Spraw Wewnętrznych pod nadzorem inspektora Buczyńskiego. Kontrola ta wykazała rażące uchybienia m.in. w postaci niezgodności dokumentacji operacyjnej z procesową. Brak było w aktach postępowania notatek urzędowych obciążających Tadeusza. Chodziło o zaniżenie wartości zagarniętego mienia. Całą sprawę skrzętnie przez tyle lat ukrywano.
Pan Buczyński napisał pewną rzecz. Ta sprawa była pod takim w ogóle naciskiem prowadzona tutaj, że wątpię, żeby którykolwiek policjant cokolwiek chciał zrobić w tej sprawie, nawet nie wiadomo, kto by mu polecił, czy prosił o to.
Czyli pan Buczyński napisał, że nie zgadzała się ta ilość dokumentów, czyli że dokumenty były wyczyszczone, a pan twierdzi, że to tak nie mogło być.
Absolutnie. Absolutnie. Ja nie ukrywam, że po całej sprawie, ja nawet powiem szczerze, ja nawet się bałem rozmawiać z jakimkolwiek tu naczelnikiem czy pracownikiem na temat tej sprawy.
Czyszczenie dokumentów to jest po prostu wyjmowanie dokumentów z akt sprawy. Jest to dysponowanie dokumentem, do którego się nie ma uprawnień. Jest to przestępstwo w myśl kodeksu karnego. W tym wypadku powinno być wszczęte postępowanie prokuratorskie. Wykonywanie czynności wciąż w tej sprawie, pomimo że tutaj wskazuje się na popełnienie innego rodzaju przestępstwa przez organy wewnętrzne policji, jest po prostu nieprawidłowością.
Był taki okres, kiedy ja się zorientowałem, że ta osoba, o której jest mowa w tych materiałach, ma związek z ówczesnym zastępcą komendanta wojewódzkiego, panem Łukasiewiczem.
Kiedy pan się zorientował?
To był krótki okres przed tym, jak ja osobiście zresztą, to było takie polecenie, przekazałem tę sprawę, żeby nie było jakichś tam podejrzeń, pomówień i tak dalej, do prokuratury rejonowej w Gdańsku.
Kto panu wydał to polecenie?
Ja sam uznałem, że ta sprawa powinna trafić bezpośrednio do prokuratury i będzie to własną sprawą prokuratury. I tak to się stało. Musi pan mi wybaczyć, ale dalej to już jest ocenność pana prokuratora.
Sprawa jest zakończona, wyjaśniona, jest wyrok sądowy. Nawet ostatnio, muszę powiedzieć, byłem pytany, bo musiałem uzyskać świadectwo kwalifikacji do spraw zgodnie z ustawą o informacji niejawnej. I też miałem pytanie w Komendzie Głównej, bo tam mnie opracowano. Czy pan wie, że brat jest karany? Tak. Dostał grzywną. Dostał grzywną, tak jak każdy może dostać. Czyli jeżeli jest to grzywna, jest wyrok sądowy, nie jest to sprawa aż tak ważna, żeby musiała ruszyć tutaj no, z posad no, paru ludzi i może jeszcze więcej. Tak jakby ktoś chciał.
Sprawę istotnie rozpatrzył sąd. Na niejawnym posiedzeniu zdecydowano o przyznaniu grzywny w wysokości 1500 zł. Policjanci ciągle nie rozumieją, dlaczego odpowiedzialność jest na tyle wyceniona, skoro przestępstwo dotyczyło ponad 2 miliardów starych złotych. Niedawno pan Łukasiewicz wybudował dom pod Gdańskiem. Pomagał mu w tym jego brat. Ile ten dom kosztował i jak to się stało, że pan, mając tę pensję, którą ma, mógł wybudować w krótkim czasie tak duży dom?
Ja uważam, że to jest nic praktycznie dziwnego. Co prawda, no to tu pan mnie zaskoczył z tym pytaniem odnośnie domu. Nie myślałem, że to będzie tematem, ale ja nie mam nic do ukrycia. Generalnie dom wybudowałem tak, poprzez to, że miałem mieszkanie własnościowe, czteropokojowe, które sprzedałem.
Jest to mieszkanie przynależne mu z uwagi na to, że jest funkcjonariuszem policji. Następnie wykupił to mieszkanie za pieniądze, które szacowali rzeczoznawcy podlegający mu bezpośrednio. I wpłacił taką kwotę, jaką mu przyjęto. W ten sposób stał się właścicielem tego mieszkania. Następnie odsprzedał je z zyskiem.
Panie inspektorze, proszę powiedzieć, nie zatrudniałem cudzoziemców przy budowie domu.
Ja osobiście nie zatrudniałem cudzoziemców przy budowie domu.
A kto zatrudniał?
Nie wiem.
To jest pański dom?
Mój dom.
I pan nie wie, kto zatrudnia cudzoziemców?
Nie wiem, bo pan mi zadał to pytanie, jestem zaskoczony.
Prywatnych.
Nie wykorzystywałem samochodu służbowego do celów prywatnych.
Pan Łukasiewicz kłamie. Wykorzystywał pojazd służbowy razem z kierowcą do celów prywatnych, między innymi do przeprowadzki. Pisałem w tej sprawie raport w maju lub czerwcu 1999 roku. Na raport nie udzielono mi żadnej odpowiedzi. Jak też nie poinformowałem o tym, czy w ogóle jakiekolwiek postępowanie w tą stronę zostało skierowane.
Panie inspektorze, z czego pan jest dumny?
Z uczciwości.
Za co panu jest wstyd?
Czasami za moich kolegów, którzy nie starają się zrozumieć innego człowieka z tej strony właśnie, patrząc jak tu jestem, na tym stanowisku. Nie starają się zrozumieć człowieka.
Istnieje opinia, że korupcja jest największym zagrożeniem dla demokracji. Wniosek: trzeba ją zwalczać do upadłego. Gościem magazynu Ekspresu Reporterów miał być ktoś z policji, zajmujący się walką z korupcją. Tymczasem jest autor reportażu Witold Krasucki. Dlaczego nie udało ci się zaprosić gościa?
Nie, no, powołano niedawno, od roku istnieją takie zarządy spraw wewnętrznych w policji. To jest taka policja wewnętrzna. Bardzo mi zależało właśnie na kontakcie z takim człowiekiem, który by chciał powiedzieć o tym, jak się walczy z korupcją. Dzwoniłem do różnych komend powiatowych, do komendy głównej, do stołecznych, do wszystkich możliwych miejsc i okazuje się, że żaden z policjantów nie zgodził się na rozmowę na temat walki z korupcją. Chcę to po prostu bez komentarza pozostawić.
A zatem bez komentarza, jeśli chodzi o gościa, natomiast ja chciałbym bardzo przypomnieć Państwu Oto ostatnio Bank Światowy opublikował raport w sprawie korupcji w Polsce i pewne dane są szokujące. Tutaj bardzo szczegółowo wymienia się oto takie fakty. Za załatwienie kontraktu na budowę danego obiektu od 10 do 20% jego wartości. Za przemycenie przez granicę tira ze spirytusem 25% wartości dla celnika. Za załatwienie prawa jazdy bez egzaminu 1500 zł. Za reklamację z wojska 3,5 tysiąca złotych i tak dalej, i tak dalej, od mandatu poczynając, na sejmowych ustawach kończąc. Musimy poradzić sobie z takimi sprawami. To nie może nam spowszednieć, bo w innym wypadku Polska korupcją stoi będzie aktualne jeszcze w przyszłości, a nikt by nie chciał, by Polska korupcją stała.